Jadę właśnie z moją asystentką Zuzią tutaj, bo dostałam wezwanie. Pracuję w F B I, widzowie, dzisiaj na Brookhaven dostałam wezwanie pod sklep. Co tutaj się takiego stało? Jestem mega ciekawa. Zobaczcie, co tu są za kartony. Wysiadam, czekajcie, sprawdzę tylko. Tak, to tutaj. Tutaj było wezwanie. F B I, dzień dobry, melduję się. Dzień dobry, pani Maju. Kto wzywał F B I? Co się tutaj stało? Tu moja asystentka Zuzia wszystko notuje. Wszystkie zeznania są spisywane, więc proszę mówić prawdę. Pani Nastko, co się tutaj wydarzyło? Do czego tutaj doszło? Proszę mi natychmiast o tym powiedzieć. Chcę się wszystkiego dowiedzieć, co się tutaj dzieje. Pani leży? Ale, ale jaka pani? Dzień dobry, pani Mateuszu. Czy pan też coś wie na ten temat? Co się tutaj wydarzyło? W sklepie pani leży? Ale jak to? <gasps> Ta pani leży, ale jeszcze żyje! O nie! Szybko musimy wezwać pogotowie! Czekajcie, czekajcie, proszę odsunąć się, proszę się odsunąć od miejsca zdarzenia! Proszę się odsunąć od miejsca zdarzenia! Asystentko, zabezpieczamy teraz teren! Natychmiast musimy teraz otworzyć tutaj propsy, rekwizyty, raz, dwa. Oj, proszę tutaj nie skakać! Natychmiast z dala. No nie wierzę, ci ludzie, co oni tutaj stawiają? Musimy jakoś zabarykadować. Co oni tu robią? Nie, proszę pana! Co pan tutaj stawia za rzeczy? Trzeba tutaj teraz natychmiast oznaczyć to. Tutaj leży pani! O nie, proszę zabrać te kartony! Czyje są te kartony? Natychmiast zabierać je! Te kartony zabrać! Pani Zuzio, proszę natychmiast! O, zobaczcie, ona tutaj już postawiła elegancko. Tak jest, dokładnie to. Proszę się nie ruszać, proszę się nie ruszać. O, pani coś napisała, to nie ja. Co pani? To nie, to nie, to nie pani sobie zrobiła? No ja się domyślam, że to nie pani, tylko kto to pani zrobił? Widzowie, dzisiaj rozwiążemy zagadkę, co się stało na Brookhaven. Dlaczego tutaj leży jakaś pani w sklepie? Jestem tego mega ciekawa. Pomoże mi moja asystentka Zuzia, oczywiście świadkowie. Tutaj jest Mateusz, to jest świadek i też są inni świadkowie. Zaraz sobie zobaczymy. A teraz wzywamy, już jest pani policja, pani ta, pani tutaj, proszę bardzo. Pani lekarko, zapraszam, pani lekarko! Zapraszam serdecznie, proszę przy... <laughs> Ona uciekła! Co jest nie tak na tym Brookhaven? Czemu pani lekarka uciekła? Słuchajcie, muszę zadzwonić, muszę zadzwonić, dobra. Klikam tu. Szpital, pracownicy, dzwonię, połączenie, współdzielona lokalizacja, proszę natychmiast przyjechać pod sklep. Tutaj leży jakaś pani, coś się tutaj stało. Natychmiast przyjechać. O, jest i chyba jedzie, tam coś widzę. Muszę, pani asystentko, sobie zobaczyć tutaj przez lornetkę, bo ja widzę, że tutaj na Brookhaven jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Słuchajcie, mam lornetkę, czy ona tam jedzie? O, jedzie, dobra, już, już zdążyłam wyjąć, a ona już jedzie. To tutaj, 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 natychmiast szybko, tutaj leży jakaś pani. Tutaj mamy zabezpieczony teren, tylko może tutaj wchodzić lekarka, świadkowie z boku, proszę zda... Co tu są za dziwne rzeczy? Ej, kto to postawił? Tutaj, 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 tędy, tędy, zapraszam, zapraszam, do mnie. Tu leży jedna pani, zobaczcie. O nie, fanka Patty leży w sklepie, zabrać ją! Co się stało? Próbujemy to rozwiązać, proszę ją zabrać, bo to jest mega dziwne. Pani asystentka tutaj stoi i cały czas wszystko notuje, bo ja muszę mieć całe sprawozdanie z całej sprawy, widzowie, to nie jest wcale taka łatwa sprawa pracować w F B I, jak widzicie jest ciężko. Proszę zabrać tą, proszę ją zabrać! Najlepiej tak będzie, żeby jakiś... O, elegancko, pani Marysia tutaj już wyciągnęła, zna się na rzeczy. Zabieramy ją, zabezpieczamy teren. Co oni tutaj stawiają za rzeczy? Co się tutaj dzieje?
Kto to stawia? Ja myślę, że wśród tych ludzi jest jakiś podejrzany i on się wkręcił jako świadek. Hmm, tylko kto to może być? Wydaje mi się, że ten Mateusz jest jakiś tutaj podejrzany, zobaczcie. Niby stoi tyłem, się nie rusza, ale czekajcie, no nie wiem. Wszystkich umawiam na przesłuchanie na policji. Tak, natychmiast zapraszam, a teraz musimy szybko podjechać na karetkę, zobaczyć tam do szpitala, co się z tą z panią właściwie dzieje. E, ale proszę, proszę wysiąść, tak? Pan tu nie jest w ogóle moim asystentem. Proszę stąd wysiąść. Nie, no masakra, on nie jest asystentem, a w ogóle wsiada mi tutaj. No tak nie wolno. Tutaj musi usiąść. Co ty, zostaw mój ten motor! Chodźmy stąd i zobaczymy sobie, widzowie, czy jeśli my stąd pójdziemy z tymi świadkami, to czy coś dalej dziwnego będzie się działo pod sklepem, bo jeśli nie, to oznacza jedno, że wśród świadków jest jakiś złoczyńca. Ktoś, kto robi psikusy na Brookhaven ludziom. Idziemy szybko, zobaczymy sobie, a dlaczego ta pani Maja wchodzi na przykład do szpitala, gdzie ja w ogóle o szpitalu nie pisałam, pisałam tylko, że spotykamy się na policji, na przesłuchaniu. Dziwne to wszystko, pani asystentko. Co pani Zuzia myśli na ten temat? Kto jest podejrzany? Mamy tutaj panią Nastkę, ona stoi obok nas, ta wydaje się całkiem, no nie wiem, chyba okej. Oni tutaj wyszli razem, a może to jest jakaś współpraca? Hmm, jakby to tutaj rozszyfrować? Poczekajcie, ja muszę jakoś połączyć kropki chyba. Ja muszę jakoś połączyć kropki, sobie to zapisać. I muszę jeszcze to zobaczyć. Dobra, dobra. Wszystko tutaj sprawdzam. Okej, co ta pani Natalia kupowała w sklepie? Ona kupowała pizzę! Hmm, ale może... <gasps> Ale po co ona kupowała pizzę? Ona chciała pewnie się z kimś spotkać na tą pizzę i komuś postawić. Co na ten temat wiedzą, gdzie byli, o której godzinie i co robili. Tak, dobra, ma, ma pani rację. Pani Zuzio, dobrze, że ja panią mam. Chodźmy, chodźmy w takim razie na policję. Zapraszam na policję. Pani doktor, co będzie z panią Natalią? Co ona napisała? Pani Patrycjo, że ten Mateusz bił. Ja mówiłam, że on jest jakiś podejrzany. Ale słuchajcie, nie możemy od razu dać się, że my coś wiemy. Na razie cichosza, więc chodźmy sobie. E, proszę ją uleczyć, ja przyjdę za około godzinę. Idziemy teraz zrobić jakieś tutaj postępowanie. Zapraszam, zapraszam na przesłuchanie wszystkich. Biegniemy teraz, niech pani doktor się tam nią zajmie, a my idziemy. Zapraszam, zapraszam, zapraszam na przesłuchanie. Eee, co jest grane? Podejrzany, to jest jakiś podejrzany, zabieramy go, zabieramy go szybko, to jest jakiś podejrzany. Co jest? Szybko! Musimy go dać do celi, do celi. Czemu on wyciągnął? Nie, to jest podniesienie broni, no, no ale już, proszę natychmiast stąd wyskakiwać i zamykamy go. No co za jeden, on jest jakiś podejrzany, zobaczcie. Proszę być tutaj natychmiast zamkniętym. To jest jakiś dziwny chłop, on jest jakiś podejrzany, ale czy on by mógł to zrobić pani Natalii? Ej, gdzie on tam przeskoczył? O nie! On zna jakieś triki Brookhavenowe. Tam jest u góry. No dobra, trudno, uciekł. To chodźcie tutaj.
Chodź, zapraszam pani, zapraszam. O nie, on tu wszedł znowu! Natychmiast łapać go, łapać go! Nie, no masakra, proszę go wziąć, wziąć go natychmiast do celi. Dobra, zabieramy go do drugiej celi. Do drugiej celi, bo tu, chodź tutaj, chodź tutaj, chłopie. O nie, patrzcie, on nie chce przyjąć mnie. Co za jeden, on ucieka, ucieka. Zapraszam do pokoju przesłuchań natychmiast tutaj, proszę bardzo. Dzień dobry, pani Maju, proszę powiedzieć, co pani widziała. Siadaj, a ty co? Wy... Nie no, on mnie wkurza w ogóle, zabieramy go stąd, wynocha stąd. Co on cały czas za nami chodzi? Trzeba go tam do paki dać i tyle. Marysia tutaj, lekarka też przyszła, nie wiem skąd ona się tutaj wzięła. Wypadaj mi stąd, ziomeczku, i do widzenia. Masz tutaj zostać i koniec. Okej, co tutaj? Pani, co tutaj się stało? Pani Patrycja, pani Natalia miała operację, noga złamana, palec wybity, a głowa rozbita! Taka tragedia. Nie, ja nie mogę pozwolić do tego, żeby takie coś działo się na Brookhaven. Co tutaj się teraz dzieje? Próbujemy to ustalić, co się z nią stało. Koło sklepu, dobra, koło sklepu była... Pani asystentko, proszę, proszę zadawać pytania. Gdzie byłaś, kiedy to się stało? Właśnie. Koło sklepu, no dobra, ale czy byłaś w trakcie tego, jak to się działo? Czy brałaś w tym udział? A, ciekawe, co tam robiłaś? Bardzo dobre pytanie. Jestem dumna z mojej asystentki i dzisiaj chyba ją nominuję na pracownika F B I. Ona już może normalnie pracować, ona zna się na rzeczy. Okej, musimy zaraz e, iść zobaczyć, co się dzieje z ten. Ona pisała moim zdaniem czysta. Okej, czyli ona nic nie zrobiła, możemy wierzyć pani Mai. Okej, to teraz musimy iść zobaczyć jeszcze szybko, co się dzieje z naszą panią Natalią. Chodźmy zobaczyć, bo ona ma rozbity palec, to jest niepokojące. Idziemy szybko zobaczyć, bo ona tam leży. Musimy zbadać i zapytać się jej też coś. Musimy zapytać się poszkodowanej. Chodź, pani asystentko, zapraszam do mnie. Biegniemy, biegniemy. Musimy się zapytać, co ona widziała. Czy ona coś pamięta z tego wszystkiego? Gdzie ona tutaj leży? Dzień dobry, jak się pani czuje? Kto to pani zrobił właśnie? Bo yy, my próbujemy to ustalić, ale jest nam bardzo ciężko. Zobaczcie, ten gościu cały czas za nami chodzi. On jest jakiś podejrzany, powinniśmy go wpakować do celi, ale on cały czas jakby ucieka. Wkurza mnie to, że on cały czas się tutaj dostaje. Okej, dobra, dzień dobry, pani lepiej, okej. Bił mnie siekierą? <gasps> Czyli to był chłopak? O nie, to był chłopak, mamy kolejną, y, jakiś atak. <gasps> Co jest? Co pani napisała? Kręci się tu jakiś dziwny pan. No właśnie, mamy kolejny atak na panią Nastkę, szybko! Musimy go zabrać, zabrać go, zabrać go, szybko, szybko, zabieramy go, zabieramy go natychmiast, musimy go wziąć. Chodź tutaj, chodź tutaj, mamy go, mam go. To jest ten, on na pewno to zrobił, zobaczcie. Taki podejrzany, jakiś czerwony i w masce, on się ukrywa. Musimy go zabrać, szybko, szybko, chodźmy, chodźmy. O nie, on chce nas tutaj, co chwilę się wyrywa. Zabierzmy go, zabierzmy go, zabierzmy go szybko, zabieramy go. Natychmiast go... Co się... E, co się z nim stało? Co on robi? To jest jakiś haker, zobaczcie do góry, no... Co się stało?
Ja normalnie padłam. Ale nie, no teraz się wkurzyłam. Gdzie on jest? Muszę go złapać. F B I nie pozwoli na to, żeby to był taki syf na Brookhaven. Dobrze, dobrze. Teraz wszyscy musimy go dorwać. Także robimy wielką akcję na Brookhaven. Bierzemy sobie broń i zobaczcie, nie ma to tamto. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Szukamy go. Szukamy go. Pani lekarka, pani Natalia mów-, mi mówiła, że biała maska. To się zgadza, ale wtedy jak przyjechaliśmy tutaj, widzowie, to on był normalny, a potem się przebrał. Hmm, jakiś podejrzany, mówiłam od początku. Dobra, tam jest, szybko łapać go! Łapać go, łapać go, łapać! Strzelamy! To jest wielka akcja za przestępcą na Brookhaven, łapiemy go! Strzelamy w nie. O nie, on wpadł do wody, nie mogę z bronią wpadać do wody. Szybko, szybko, zobaczcie, co on robi za dziwne rzeczy. Ej, gdzie on jest? On się pojawia i znika. To jest jakiś haker normalnie. Co on wyrabia na tym Brookhaven? Nie mogę pozwolić na to, żeby tutaj, e, wszyscy mieszkańcy Brookhaven czuli się niebezpiecznie. Wszyscy na niego! Pani Natalio! Łapmy go, łapmy go! Łapmy go! Co będzie dalej, widzowie? Musimy go dorwać! O, co za jeden. Wiecie co? Ja mam inną taktykę, słuchajcie. My pójdziemy sobie teraz, a on będzie myślał, że my sobie też idziemy, więc pójdzie za nami. Wtedy go złapiemy, złapiemy go. Dobra, chodźcie, idziemy. Idziemy sobie teraz. On będzie mnie szukał, bo ja jestem główną dowodzącą. Patrzcie, oni go tam łapią. Okej, dobra. Niech go łapią. Ja idę do pani Natalii zobaczyć, czy ona to potwierdza, czy to jest ten czerwony typ w białej masce. Idę sobie do niej, zobaczyć, czy ona jeszcze tutaj leży, czy już trochę wyzdrowiała. Sprawdźmy sobie to. Okej, czy ona leży? Leży, okej. E, czy to na pewno był ten gość w białej masce? O nie, pani Natalia chyba się źle czuje, chyba się źle czuje, musimy ją ratować, szybko, zabierzmy ją, zabierzmy ją, zabierzmy ją na, jak, na, jakiś, na jakąś salę inną. Pani lekarko, szybko! Trzeba tu pomóc, trzeba pomóc, muszę ją zabrać. Ona nie przyjmuje tego, bo ja nie jestem lekarką. Co ja mam zrobić, co ja mam zrobić? Proszę przyjść do mnie, o nie! Ona nie chce tego przyjąć. Widzowie, bo ja nie jestem lekarzem. E, jestem tylko F B I, ale no znam tam pierwszą pomoc, coś tam. Dobra, nie wiem, pani lekarko, trzeba jej pomóc, ona ma jakiś zawał, nic nie przyjmuje, nie chce. Szybko, szybko, pomóżmy jej. A ten typ niech się strzeże. Widzowie, dzisiaj zrobimy wielkie poszukiwania tego złoczyńcy, tego przestępcy. Widzę, że on tam gdzieś się kręci. Zrobimy na niego zasadzkę i będzie z tego drugi odcinek. Złapiemy tego. Tego złodzieja nie, ale tego przestępcę. A chociaż to też jest złodziej, bo on kradł ze sklepu. Wszystko jest teraz jasne, moja asystentka biegnie. No i zobaczymy. Zobaczymy, co ona mi teraz tu napisze. Złapałaś go, pani asystentko? Złapałaś go? Mam nadzieję. Ale i tak zrobimy na niego wielką zasadzkę, także subskrybujcie ten kanał, żeby tego nie ominąć. Bądźcie też jutro. Odcinki są codziennie. Na razie, pa!